Bazylika Kolegiacka Matki Bożej Bolesnej w Limanowej, świątynia rzymskokatolicka, będąca kościołem parafialnym Matki Boż- Bożej Bolesnej w Limanowej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku została podniesiona przez papieża Jana Pawła drugiego do rangi bazyliki mniejszej. Jest sanktuarium, w którym szczególnym kultem otaczana jest łask- łaskami słynąca y, figura Matki Bożej Bolesnej. Od dziewiątego października dwa tysiące osiemnastego roku pełni funkcję kolegiaty, przy której mieści się kapituła.